Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Dzisiaj, korzystając z okazji, że mamy przyjemność gościć kolegę Marcina Raczyńskiego z Centrum Zdrowia Gołębi, chcieliśmy zaprezentować sprzęt, który jest nieodzowny w hodowli, a są to strzykawki automatyczne, którego też Centrum Zdrowia Gołębi jest dystrybutorem. To ja może przekażę głos tutaj koledze Marcinowi, żeby zaprezentował, co mamy tutaj do zaprezentowania kolegom hodowcom.
Oczywiście. Przede wszystkim chcielibyśmy dzisiaj konkretnie powiedzieć o trzech modelach strzykawek automatycznych. Kiedy one się przydają? Przede wszystkim w momencie szczepienia naszych gołębi. Wszyscy o tym wiemy, ale również tego typu sprzęt możemy wykorzystać w momencie dokarmiania słabych gołębi pocztowych, czy idealnie się to sprawdza również przy gołębiach ozdobnych, rasowych, gdy musimy je papkować, specjalnie karmić przez ileś dni, specjalną mieszanką, którą tutaj też w tym sklepie hodowcy sobie nabędą. Dlatego do dokarmiania są pewne elementy, które dzisiaj też zaprezentujemy. Przede wszystkim myślę, że większość hodowców zna strzykawkę niemiecką Ecomatic. Tutaj jest przedział na cylindrze do ustawienia dawkowania od 0,1, 0,2 do 0,3 ml, czyli praktycznie większością szczepionek tutaj możemy tą strzykawką szczepić. Dodatkowo jest taki aplikator na butelkę, który również ją osłania. I co? No, czy do tej strzykawki pojawiają się jakieś pytania?
No, chyba to jest, znaczy z naszego doświadczenia jeden z lepszych modeli dostępnych na polskim rynku.
Bardzo popularny model, prawda?
Bezawaryjny, dość długo tutaj hodowcom służy ten sprzęt. Jedyny minus jaki jest, że on nie ma zestawu naprawczego w sobie. Gdzie na przykład kolejna powiedzmy tutaj kolejny sprzęt, który będziesz prezentował, posiada ten zestaw naprawczy.
Dokładnie.
Nie?
Tak.
Tutaj jest minus tego sprzętu, ale z kolei no, bardzo, bardzo trwały i tutaj no, bardzo mało mieliśmy sygnałów, że coś się działo z tym, także godny polecenia. No.
Dokładnie. Dla takich hodowli, gdzie mamy rocznie do szczepienia 150, 200, 300 gołębi, w zupełności tego typu model wystarcza. To, co Sebastian powiedział, no niestety producent nie dokłada gumek, czy tak jak mówimy tłoczków, tak zwanego zestawu naprawczego. Kiedyś była możliwość dokupienia, oczywiście to się mało co kalkulowało, trzeba mówić, ale były. W tej chwili nie ma, jest to strzykawka wykonana z wysokiej jakości tworzywa, z taką metalową końcówką, pasują wszystkie igły, czy takie wielokrotnego użytku metalowe, czy jednorazowe, które też tutaj w tym macie w ofercie.
Tak, tak, oczywiście.
Czyli wszystkie są dostępne.
Więc jeśli będziemy o nią dbali, po wykonaniu zabiegów ją umyjemy, zdezynfekujemy, naoliwimy tłoczek, to może spokojnie do przyszłego roku czekać i kolejne gołębie możemy szczepić. Więc ta strzykawka jest znana. Drugim modelem, który również chcieliśmy omówić, jest to no, bardzo znanej firmy Datamars, konkretnie Syncro, taki model strzykawki o podobnej konstrukcji, aczkolwiek jest troszeczkę inne, szersze ustawianie dawki. Również jest aplikator na butelkę, również pasują wszystkie igły, między innymi te, które tutaj mamy przy sobie. To jest tak zwany element Luer leg, na który wszystkie igły pasują. O, wkręcamy, bo to wkładamy do środka, żeby była sprawa jasna, i przekręcamy i jest zamontowana. Dodatkowo do tego, tu jest akurat taki eksponat, pusta butelka, wysterylizowana oczywiście. Dociskamy, usłyszymy taki charakterystyczny klik i wtedy ona już jest stabilnie zamontowana. I ustawiamy dawkę. Tutaj nie ma na cylindrze, tylko jest dokładnie pokrętło z boku i ustawiamy taką dawkę, na przykład 0,2 czy 0,3 i dawkujemy, tak? Także to jest proste rozwiązanie, bardzo, no tu jeszcze naklejka, gdzie jest pokazane oraz instrukcja krok po kroku, jak stosować.
No i tutaj właśnie jest dodatkowy element, jak gdyby, nie?
Dodatkowo, tak, tu są takie standardowe igły, ale tutaj wiem, że sklep też dołącza typowo te pod gołębie.
Typowo pod gołębiem.
Jest instrukcja dołączona, ale to co ważne, również mamy te uszczelki, gumki zapasowe, 3 sztuki są, także tutaj mamy ten zestaw tych elementów, które najczęściej się zużywają podczas wykonywania tych zabiegów w zestawie i są dołączone, o to już producent zadbał. Też wygodnie się szczepi tą strzykawką, możemy sobie nawet tutaj przekręcić i ustawić ten, o może pokażę, o, jeśli ktoś lubi na przykład takim modelem bocznym szczepić, to również o, można w ten sposób sobie dostosować, tak jak komu pasuje i jest to wygodne, tak? Także to jest ten model. Co do takich hodowli do tych 500-400 gołębi rocznie do szczepienia, spokojnie też znam hodowle, które poszczepiły już 2,5-3 tysiące gołębi. Jeśli będziemy dbali, to tak samo długo wytrzyma jak pierwszy model. I to może odłożymy.
Tak, bo to co powiedziałeś, że sprzęt należy dobrać do ilości posiadanych gołębi, nie?
Tak jest, tak jest.
I tutaj właśnie przy większych hodowlach jest trzeci prezentowany Trzeci prezentowany model i to już jest szlak, że tak powiem, dla zawodowców. <laughs>
Tak, oprócz tego, że to jest strzykawka już zupełnie innej klasy, takim właśnie producent takim, no czy ekskluzywny, no można tak powiedzieć w stosunku do tych modeli, w takim etui specjalnym. Dodatkowo też może na samym początku, to jest Socorex, znana szwajcarska marka. Oprócz instrukcji również mamy zestaw naprawczy. Tutaj są i sprężynki, i takie kulki, które powodują, że to wszystko sprawnie pracuje. Tak samo gumki zapasowe, także to również producent dołącza w zestawie.
To jak mogę wejść w słowo, bo znany jest temat właśnie, tutaj są takie kuleczki blokujące i one po użyciu zawsze musimy umyć i delikatnie je naoliwić, najlepiej jakąś oliwą techniczną, oliwką techniczną, gdyż one mają tendencję, że jeśli zostawimy dłużej je zawilżone, to mają tendencję gdzieś do przyklejenia się, może też jakaś drobna korozja się pojawić i zniszczymy sobie tym właśnie sprzęt, za który daliśmy no troszeczkę więcej pieniążków, powiedzmy jak tutaj za te dwa modele, a mógłby nam służyć naprawdę na lata.
Tak. Tak.
Jak ktoś będzie dbał akurat o ten sprzęt w sposób odpowiedni, to jest w tysiącach znane są tutaj dziesiątki tysięcy, gdyż on jest też bardzo często stosowany na różnego typu fermach drobiu, także to jest typowo profesjonalny sprzęt już.
Tak. Dziesiątki tysięcy. Tak jest. Zgadza się. Socorex właśnie słynie z jakości. Jest to strzykawka metalowo-szklana, no, czy plastikowa. Wysokiej jakości również tworzywo jest użyte. Tutaj nie mamy specjalnego, tak jak w tym przypadku, aplikatora i takiej osłony na butelkę. Tutaj jest taki klips łączący. O, może zademonstruję, go się wyciąga. Tutaj jest też zabezpieczenie, ale to zdejmujemy. I tutaj nabijamy butelkę ze szczepionką na przykład. I wtedy, gdy butelka już jest nasadzona, z boku zaciskamy i wtedy jest już ona stabilnie zamocowana. Wkładamy igłę, ustawiamy dawkę, tutaj są specjalne pokrętła. To, co mogę też podpowiedzieć, dbajmy o ten element. To jest szklany cylinder. To, co się najczęściej może zepsuć w tego typu strzykawce, to przez nieuwagę gdzieś odłożymy i ten cylinder szklany może pęknąć. No i wtedy wiadomo, można domówić, ale trzeba się liczyć z kolejnymi kosztami, bo producent praktycznie do tej strzykawki wiele elementów no, zapewnia dostępność tych elementów zapasowych, więc można wszystko domówić. I taką strzykawką, takim Socorexem faktycznie, tak jak Sebastian powiedział, można szczepić 20, 50, 100 tysięcy ptaków czy innych zwierząt.
Jeśli będziemy dbali. Potem trzeba to wszystko ładnie wyczyścić, zdezynfekować. Jeśli chodzi o tego typu modele strzykawek, to to co też podpowiadam, żeby tego nie rozkręcać, bo możemy, ale wtedy trzeba pamiętać, żeby to precyzyjnie w suchym miejscu, dobrze oświetlonym wszystko złożyć. Ja sugeruję, aby po wykonaniu już zabiegu, oczywiście wyjmujemy czy taką, czy jakąkolwiek strzykawkę stosowaną do szczepienia gołębi, przygotować sobie wiadro czy miskę z ciepłą wodą z jakimś dezynfekantem, zanurzyć całą na płasko, odkręcić maksymalnie, aby cały cylinder miał styczność z płynem, zanurzamy ją 15-20 razy w ten sposób, przepompujemy, ona nabiera ten płyn z detergentem i cały czas się przepłucze i nie trzeba nic rozkręcać. Ewentualnie wtedy można tutaj otwierając i kropelkę na przykład oleju silikonowego wpuścić 2-3 razy, właśnie tak przepompować i cały cylinder łącznie z tą uszczelką jest naoliwiony i odkładamy i za rok możemy dalej spokojnie działać. I to jest moment szczepienia, tak? Natomiast tego typu rozwiązania, czy do podawania bezpośrednio na przykład do dzioba, mamy przygotowany tutaj dany środek, czy to uzupełniający, regenerujący, jakikolwiek, no w zależności od potrzeb hodowca sobie przygotuje roztwór. Do tego można również dołączyć oddzielnie nabywaną taką końcówkę, którą również w ten sposób montujemy i bezpośrednio do dzioba można coś gołębiom podawać, też ustawiając wcześniej konkretną dawkę. Więc to spełnia już tutaj wymogi takie, powiedziałbym, dokarmiania czy uzupełniania niedoborów w organizmie różnymi odżywczymi też no, preparatami, tak? Ewentualnie są specjalne również dozowniki tego typu i to myślę, że najczęściej się sprawdza u hodowców, którzy hodują gołębie rasowe, no nie pocztowe, bo to raczej wiadomo wszystko do poidła, ale jeśli mamy na przykład takie rasy, które muszą być papkowane, krótkodzioby jakoś, to to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo można wszystko, co jest na przykład w płynie, w papce, dodatkowo podać. Ja może pokażę, jak to działa. O, właśnie w ten sposób. Tutaj jest gwint pasujący.
Tak, uważam na każdą butelkę, prawie że pasuje do tego.
Tak, tutaj pasuje. Dokręcamy.
I proszę zobaczyć, i można bezpośrednio nawet gęste płyny czy jakieś papki bezpośrednio podawać do dzioba.
Mhm.
Są tego typu, są również krótsze, cieńsze, w zależności od modelu.
Ale myślę, że to jest taki wymiar dość mocno uniwersalny, czy to do młodszych gołębi, czy do starszych. Spokojnie można tutaj sobie tylko regulować głębokość, powiedzmy, podania, także.
Dokładnie. To jest właśnie dozownik uniwersalny. Niektóre, które są bez takiej w środku wężyka, o właśnie w tej pozycji, żeby wszystko było i też można w ten sposób dozować. Także jeśli byłaby potrzeba, myślę, że dlahodowcow.pl również zadba o to, aby tego typu rozwiązania były dla Was dostępne.
Jasne, zapraszamy na naszą stronę internetową www.dlahodowcow.pl. Tam znajdziecie, koledzy hodowcy, właśnie te strzykawki automatyczne, o których tutaj kolega Marcin wspomniał, czy też te dozowniki, aplikatory. Także zapraszamy do zapoznania się z ofertą. Tam też szczegółowa oferta cenowa jest dostępna, nie będziemy tutaj mówili może o cenach. A koledze Marcinowi dziękujemy za fajną prezentację, dziękujemy za to, że pojawił się u nas w sklepie. No i co, zapraszamy do skorzystania z oferty Centrum Zdrowia Gołębi w naszym serwisie. No i życzymy kolegom hodowcom udanego sezonu lęgowego, bo już powoli się zaczyna.
Tak.
No i dalej będziemy, myślę, że sukcesywnie postaramy się zaprosić kolegę Marcina, żeby pojawił się u nas raz po raz. Być może jakieś nowości Centrum Zdrowia Gołębi przygotuje. To zawsze będziemy starali się na bieżąco tutaj kolegom podpowiadać, pokazywać, co mamy w ofercie z bardzo fajnej polskiej firmy, która cieszy się dużym zainteresowaniem. No i co, no wszystkiego dobrego życzymy hodowcom.
Ja również chciałem przy okazji podziękować za możliwość spotkania i przekazania informacji.
<laughs>
Jak tylko mogę, chętnie dzielę się wiadomościami. Także wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Wszystkiego dobrego. Dobry lot.
Dobry lot.